Że powód odwołania radnego z zajmowanego stanowiska nie jest związany z sprawowaniem przez niego mandatu radnego. Jednak użyta argumentacja w piśmie wskazuje na odmienną postawę rozwiązania stosunku pracy. Przyczyną jest chęć poprawienia jakości pracy placówki terenowej. W piśmie nie ma żadnych konkretnych zarzutów do radnego, a tylko stwierdzenie, że pracodawca ma prawo do doboru pracowników. Wiadomo, że każdy radny z powodu wykonywania pracy w Radzie Gminy pracuje w pewnym spo-, pewien sposób mniej efektywnie, choćby dlatego, że spędza w miejscu pracy mniej czasu niż pracownik na tym samym stanowisku, nie będącym radnym. Ustawodawca przewidział taki sposób oceniania radnych przez pracodawców i ustanowił gwarancję ochrony zatrudnienia radnego zawarte w artykule dwudziestym piątym ustęp drugi ustawy o samorządzie gminnym, który mówi: rozwiązanie z radnym stosunku pracy wymaga uprzedniej zgody Rady Gminy, której jest członkiem. Rada Gminy odmówi zgody na rozwiązanie stosunku pracy z radnym, jeżeli podstawą rozwiązania tego stosunku są zdarzenia związane z wykonywaniem przez radnego mandatu. Z treści wniosku wynika, że podjęcie, podjęcie przez K R U S działań zmierzających do poprawy jakości pracy na stanowisku kierownika placówki w Kolnie ma związek z wykonywanym, wykonywaniem przez pana Jarosława Sekcińskiego mandatu radnego i jego nieobecnościami w pracy podczas udziału w komisjach Rady Miasta oraz sesjach Rady Miasta. W związku z powyższym Rada Miasta Kolno nie wyraża zgody na rozwiązanie stosunku pracy z, z radnym Jarosławem Sekcińskim zatrudnionym w, w, kaś, w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego na stanowisku kierownika placówki terenowej K R U S w Kolnie. Otwieram teraz dyskusję. Proszę. Można prosić o mikrofon?
Szanowni Państwo, kilka słów, ponieważ ta sprawa dotyczy mnie. No, chciałem przedstawić może opinii publicznej, bo jako też jestem osobą publiczną, ale i wszystkim radnym, bo nie miałem okazji ze wszystkimi akurat porozmawiać. I tak w skrócie, bardzo wielkim skrócie nakreślę moją pracę zawodową może. Otóż pracę w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego w placówce terenowej KRUS w Kolnie podjąłem ósmego lutego dwa tysiące dwunastego roku.
No i tutaj y, praca była na stanowisku jednoosobowym do spraw prewencji, rehabilitacji i orzecznictwa lekarskiego. Y, głównie zajmowałem się postępowaniami powypadkowymi, y, szkoleniami rolników, y, dzieci w szkołach, ale też y, organizacją różnego rodzaju stoisk na imprezach masowych. Y, no i tutaj ta praca była bez zarzutu. Y, w ciągu tych dziewięciu lat, można powiedzieć, przeprowadziłem około tysiąca postępowań powypadkowych, takich indywidualnych, około trzystu szkoleń, około dwustu konkursów. Natomiast w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ówczesny kierownik placówki, pan Jerzy Haberek, postanowił przejść na zas-, zasłużoną emeryturę. No i oczywiście, y, y, dostałem propozycję od pana kierownika, od pana dyrektora, aby objąć stanowisko kierownika, ponieważ to gwarantowało, że placówka będzie działała sprawnie, będzie ciągłość pracy zachowana. No i tak też było. dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zostałem powołany na stanowisko kierownika. No i tą funkcję pełnię, można powiedzieć, do dzisiaj. Tutaj jeszcze chcę nadmienić, że wszystkie kontrole, które były dotychczas w placówce, a mianowicie kontrola kompleksowa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na przełomie października, no, najwyższą ocenę zyskała placówka pozytywną, jest pięć takich ocen. No i tutaj była ocena pozytywna oczywiście, czyli każdy przecinek, każda kropka była na swoim miejscu. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kolejna kontrola dotycząca zakresu ubezpieczeń zdrowotnych rolników, domowników i członków ich rodzin również zakończyła się pozytywną oceną najwyższą. Też kontrola, można powiedzieć, o, w ostatnich dniach, dwudziestego dziewiątego lipiec, drugi sierpień, prawidłowość postępowania po, i terminowość postępowań powypadkowych również zakończyła się oceną pozytywną najwyższą. Co ciekawe, dy-, dyrektor ówczesny no, też podpisał się pod protokołem pokontrolnym, który został powołany dwudziestego czwartego lipca tego roku.
Wszystko pozytywne.
trzydziestego lipca wystosował pismo tutaj do Rady Miasta z prośbą o rozwiązanie właśnie stosunku pracy ze mną. No, po sześciu dniach urzędowania, gdzie nie był w Kolnie, gdzie nie rozmawiał ze mną osobiście, nawet telefonicznie, no stwierdził, że jednak trzeba tutaj rozwiązać stosunek pracy. Nie wiem, być może, że dlatego, że placówka działa y, za dobrze. Tutaj też podczas mojej pracy zawodowej y, nikt z placówki też jakby y, nie rozwiązał stosunku pracy.
Pracujemy w stałym zespole. To też świadczy o przywiązaniu do pracy pracowników, ale też dobrej atmosferze w pracy. I tutaj też dziękuję, korzystając z okazji, dla moich pracowników. Są bardzo dobrymi pracownikami, bardzo dobrze pracują i to dzięki nim właśnie ta placówka funkcjonuje tak, jak powinna, no bo nie sam kierownik, drodzy Państwo, tutaj nie oszukujmy się, cudów nie robi i, i nie zarządza, nie pracuje. To też kierownik i pracownicy.